Hej kochani, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony wasz ulubiony BeautyBoy Władek, czyli ja, już prawie zdrowy. Słuchajcie, dosłownie kilka dni temu do sprzedaży w Zarze trafiły ich nowy podkład i korektor. Zara już od jakiegoś czasu ma kolorówkę, wcześniej ona mnie bardzo nie interesowała, ale jak tylko dowiedziałem się, że mamy do czynienia z nowym podkładem i korektorem, coś co bardzo, bardzo lubię, to stwierdziłem, że akurat na to się skuszę i zobaczymy, jak to się wszystko będzie sprawdzać. Jeszcze przy okazji zakupów postanowiłem złapać sobie stick do twarzy, który będzie moim różem dzisiaj, także robimy sobie test Zary. Mam nadzieję, że jesteście podekscytowani, bo ja trochę tak. Ogólnie z pierwszych wrażeń muszę Wam powiedzieć, że jestem pod dużym wrażeniem wykonania tych kosmetyków, przynajmniej jeżeli chodzi o opakowania. Zwłaszcza ten stick, on w odczuciu jest jak najbardziej taki luksusowy, wysokopółkowy produkt, bo jest, wiecie, taki ciężki, doważony, ma magnetyczne, bardzo przyjemne zamknięcie. Opakowanie jest bardzo, bardzo wysokiej jakości. Tak samo tutaj i podkład, i korektor oba są w szklanych buteleczkach, także jakość opakowań jest naprawdę na wysokim poziomie. No i one oczywiście nie stoją równo, tak jak możecie kojarzyć design Zary. Wszystkie te kosmetyki są tak jakby ścięte, więc jeżeli mamy równą powierzchnię, to one stoją pod kątem. One jakby stoją, mam nadzieję, że to widać na mojej dłoni, one stoją, ale one stoją pod kątem, więc to um, w bardzo łatwy sposób, taki mega prosty, wyróżnia się właśnie z pośród innych kosmetyków, bo to jest prawie zwykłe, ale jednak nie. Przy okazji mega mi się podoba design, dlatego że on jest tak cholernie minimalistyczny, w sensie nigdzie nie widzimy żadnych napisów, nawet napis Zara jest wykonany białym drukiem na białym wieczku, także trzeba się naprawdę przyjrzeć i wiedzieć, że on tam jest, żeby się go dopatrzyć. Dobrze, przejdźmy do opisu produktów, a następnie będziemy nakładać je na twarz. Tylko od razu Was też uprzedzę, że to nie będą moje kolory. Wybierałem je online w ślepo oczywiście, bo w sklepach nie ma nigdzie kosmetyków kolorowych Zary. No i jak możemy zobaczyć, kolor, który sobie wybrałem, mało tego, że jest dużo za ciemny na mnie, to jeszcze brakowało na stronie neutralnych odcieni, więc on jest jeszcze w żółtej tonacji i po zasłoczowaniu go wiem, że on jest naprawdę żółtej tonacji, także całe szczęście, siedzę dzisiaj dalej w domu, nigdzie nie wychodzę i nikt nie będzie mnie oglądać. Dobrze, zacznijmy od podkładu. Podkład kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli że takie powiedziałbym ceny L'Oreal, coś takiego. Mam go w odcieniu W dziewięćset dziesięć, czyli że złym dla mnie, i odcieni dostępnych jest pięćdziesiąt jeden. Ma być to lekka i wytrzymała baza pod makijaż. Baza, podejrzewam, że tutaj mają na myśli um, takie tłumaczenie prosto z angielskiego, gdzie się mówi na makijaż właśnie taki bazowy podkład, korektor, um, puder, e, mówi się na to czasami base makeup, więc myślę, że o to tutaj chodzi. Um, więc ma być to wytrzymała baza pod makijaż z możliwością kontroli intensywności odcienia i delikatnie matowym wykończeniem, czyli że matowe wykończenie e, i możliwość budowania krycia, z tego co rozumiem. Utrzymuje się na skórze do dwunastu godzin, kontroluje wydzielanie sebum dla zapewnienia idealnego efektu. Artykuł dostępny w pięćdziesięciu jeden wariantach kolorystycznych, które dopasowują się do odcienia I pododcienia skóry. Trochę nie rozumiem tego ostatniego zdania, bo mm, skoro to ma się dopasowywać, to po co aż tyle odcieni? Znaczy ja się bardzo cieszę, że tych odcieni jest tyle, ale założę się, że ten żółty, cholernie żółty podkład ani trochę się nie dopasuje, ale zobaczymy. Następnie mamy korektor. Korektor z kolei nazywa się Luminous Creamy Concealer, czyli że mamy inne wykończenie. Zazwyczaj wolę, kiedy korektor i podkład są w tym samym wykończeniu. On ogólnie wygląda swoją drogą jak lakier do paznokci. Aplikatorek tutaj jest jakiś standardowy, jak w większości korektorów. Mamy tutaj sześć mililitrów produktu, bo on wygląda na dość mały i dość mały również jest. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten korektor, to ma być to kremowo, kremowa i łatwa do rozprowadzenia na skórze receptura o soczystym efekcie. Produkt średnio kryjący z możliwością kontroli intensywności odcienia, satynowe wykończenie nadające blasku skórze, dostępny w trzydziestu sześciu odcieniach, które idealnie dopasowują się, które idealnie dopasowują się do bazy pod makijaż, czyli że ma idealnie pasować do naszego podkładu. I ostatni produkt, który dzisiaj będziemy testować, to jest Manifesto Color Stick. Tak jak powiedziałem, najbardziej luksusowy w odczuciu z wszystkich produktów, jakie mam. Ja mój mam w odcieniu M F sto czterdzieści dwa Truth, który jest takim e, przygaszonym odcieniem różu. Ma być to sztyft o kremowej konsystencji, dostępny w trzech wersjach: matowej, czyli że tej, którą ja sobie wybrałem, perłowej i brokatowej, typu glitter. Produkt zawiera kwas hialuronowy i zapewnia natychmiastowy efekt e, nawilżenia. E, w tą formułę można nałożyć wszędzie, na policzki, oczy, e, usta i ciało. Także zobaczymy ją i na ustach, i na policzkach, na oczach nie bardzo, na ciele również nie. E, bierzemy się za kamerkę e, troszeczkę bliżej i zaczynamy testować kosmetyki. Zaczynamy oczywiście od naszego soft matte podkładu. Ja już nie mam żadnych wątpliwości, że to będzie dla mnie za ciemny produkt, ale raz babie śmierć. Opakowanie z pompeczką tradycyjne. Jedziemy, o, jest zablokowane. Jedziemy, zobaczymy, co z tego będziemy mogli wyczarować. Trochę się boję, ale tak jak mówię, siedzę w domu. Konsystencja, tutaj mamy jedną pompkę. Konsystencja trochę nawet lejąca się. Nie jest taki mega mocno um, stały. E, ogólnie opakowanka też przypominają mi troszeczkę takie, wiecie, Fenty Beauty, coś takiego, ścięte Fenty Beauty, więc podejrzewam, że może formuła też będzie podobna. Mm, aplikować, <laughs> Boże, co to był za akcent, aplikować będę go um, gąbeczką i już po prostu widzę po tym żółtym odcieniu i po tej intensywności, że to nie będzie mój kolor. No ale nic, zobaczmy, co z tego damy radę wyczarować. W sumie nie będzie aż tak fatalnie, chociaż jest ultra żółty. Nie wiem, dla kogo podkład powinien być aż tak żółty, ale może, wiecie, Może się nie znam. Zazwyczaj jak widuję żółte tony w podkładach, są, to są troszkę bardziej stonowane, to jest naprawdę intensywnie żółte, ale jeżeli, jeżeli jesteście intensywnie żółci, może Wam się spodoba. Korektor co prawda na stronie był dostępny, bo nie pamiętam, czy ja Wam powiedziałem, czemu wybrałem taki żółty odcień, bo w tej tonacji, która mi się wydawała, że w sensie tonacji, w tej intensywności koloru, która wydawała mi się, że będzie dla mnie dobra, mm, nie było odcienia neutralnego, więc wziąłem ciepły, bo bałem się, że inne będą dla mnie za jasne. Głupi ja. Natomiast em, korektor wybrałem w dokładnie tym samym odcieniu W dziewięćset dziesięć, dlatego że zastanawiałem się, czy to jest taka sama mm, sytuacja, jak było w Rare Beauty, gdzie ich korektor jest dużo jaśniejszy niż podkład, pomimo że ma taki sam odcień, czy te kolory będą do siebie podobne, em, wiecie, podobne. I wydaje mi się, że będą do siebie bardziej podobne niż, niż, niż z dużą różnicą. Natomiast zobaczymy. Jedna taka mała pompka, powiem Wam, że jest dość wydajna, bo dopiero jeden na drugi policzek, a jeszcze sporo tego podkładu mam na dłoni, także myślę, że taka mała pompka mi starczy na całą twarz. Przynajmniej powinna. Krycie tutaj jest dość solidne, także wygląda to nie najgorzej, ale też mam wrażenie, że będzie wyglądało troszkę sucho. I nie wiem czemu, ale tak jak um, teraz go nakładam na twarz, to wykończenie przyprowadziło mi na myśl ostatnio testowany podkład w matowej wersji z Givenchy, Prisme Libre. Nie wiem, czy oglądaliście ten filmik, testowaliśmy dwie wersje dzień po dniu, um, no i jakoś tak mi się skojarzyło. No ale to jest żółty, żółty, żółty odcień. Oczywiście na odcień nie narzekam, to jest moja wina, że nie chciałem poczekać, aż się pojawi neutralny kolor na stronie i jego zamówić, tylko chciałem zrobić test jak najszybciej. No i teraz mam kosmetyk, który będzie dla mnie normalnie nie do używania, jakby jak nawet jak mi się spodoba, no to ja go sobie za dużo nie poużywam, bo ta kolorystyka nie wiem, w jakim świecie byłaby dla mnie dobra. Ale sam sobie podkład wygląda bardzo ładnie, leży ładnie na twarzy. Jest taki zastygający, czuć to od razu i ma takie, no właśnie takie wykończenie soft matte. On nie jest ani świetlisty mocno, na pewno też nie jest w stu procentach matowy. Przyjemny, przyjemny, naprawdę bardzo ładny podkład. Dobrze. A no i krycie przyzwoite, tak jak już powiedziałem. Przyciągnę go sobie trochę więcej na szyję, mimo że to i tak za wiele mi nie da, ale może przynajmniej w tym, w tym ujęciu, gdzie widzicie mnie właśnie tylko i wyłącznie do tego momentu na szyi, to może będę wyglądać bardziej znośnie. Nie doblendowuję go jakoś mocno we włosy, bo ja nie lubię produktów we włosach, dlatego ja też lubię mieć dobrze dobrane podkłady, żeby nie musieć wblędowywać um, je we włosy za mocno, ale czasami tego się uniknąć nie da. Chociaż ja wolę mieć linię, nawet Wam powiem szczerze, niż Produkt we włosach. No dobra, podkład mamy na twarzy. Wygląda bardzo ładnie. Wygląda jak taki um, typowy podkład. Złapię sobie jeszcze moje lusterko, żeby się obejrzeć z bliska. No, wygląda na pewno jak taki typowy podkład i powiem Wam tak, jak macie suchą skórę, to myślę, że nie będzie dla Was, bo ja aktualnie jestem po chorobie, trochę jeszcze jestem chory, mam parę przesuszeń na twarzy i um, on na nich właśnie tak osiada. Także myślę, że e, zwłaszcza przez tą formułę e, soft matte, e, trwały podkład i tak dalej, czytaliśmy tę obietnicę producenta, właśnie przez to wydaje mi się, że to jest raczej taki podkład do cer mieszanych tłustych, niekoniecznie do cer a, suchych. Także taka byłaby moja rada. Ja sobie, wiecie co, wezmę jeszcze taką mini kropeleczkę, bo dosłownie chcę zobaczyć, czy jestem w stanie sobie podbudować trochę tego krycia tutaj na pypku i tutaj na pypku, bo podobno ma się dać budować to krycie. Także zobaczmy, czy ta obietnica jest prawdziwa. Jest lepiej. Nie jest w stu procentach lepiej, ale jest lepiej. Także formuła się buduje. Kurczę, nie wiem, może powinienem się zastanowić, czy nie kupić sobie tego podkładu jeszcze w jakimś innym odcieniu, takim bardziej moim, bo um, teraz szyja jest ładnie zrównana, a jak wstanę, to <laughs> moja klatka piersiowa jest taka różowa. Ale nic z tym już robić dziś nie będę. Dobrze, jedziemy z korektorem pod oczami. Ja specjalnie nie, kupo- nie kupowałem, nie nakładałem sobie mojego kolorowego korektora z Charlotte, żeby zobaczyć, na ile ten korektor kryje. Krycie ma być średnie, aplikatorek, tak jak powiedziałem, taki standardowy. No i pojedziemy sobie tu, tu i może tu. Ach, oczywiście dzisiaj nas czeka też test trwałości tych produktów, żeby nie było. Zobaczymy, jak się one noszą w ciągu dnia. Także ja sobie w tym trochę posiedzę. No i go wyklepię gąbeczką drugą stroną, żeby się nie mieszał z podkładem za bardzo. Cienka warstwa wygląda bardzo ładnie, tak bardzo cienko i naturalnie. I faktycznie jest to ładne wykończenie pod okiem. Powiem Wam szczerze, że korektor podoba mi się bardziej niż e, podkład, bo podkład to taki typowy, zastygający podkład. Ja takich w kolekcji mam trochę i na pewno powiem Wam, że mam też lepsze, biorąc pod uwagę to, jak on wygląda już teraz na, w okolicy ust. Nie wygląda źle, ale po prostu no widać, że będzie troszeczkę zasuszać się w ciągu dnia. Natomiast korektor pod okiem wygląda na mega taki nawilżony i bardzo, bardzo lekki. Też ta cienka warstwa przykryła całkiem dobrze to zasinienie pod okiem. Także um, pierwsze wrażenie, korektor o wiele bardziej mi się podoba. Dołożę sobie trochę, mm, a nawet w sumie sporo mi się tutaj nałożyło. Dołożę sobie e, trochę sporo tego korektora właśnie jeszcze w tej dolinie łez, gdzie najwięcej mam tego zasinienia. E, trochę, o, teraz jest ostre na mnie. No powiem Wam, że to krycie Jest całkiem niezłe. Jest żółty ten korektor. No muszę sobie na pewno zainwestować w odcień neutralny, ale ładnie wygląda pod okiem. Nie mój kolor, ale ładnie wygląda pod okiem i to mi się podoba. Dobra, robimy sobie drugie oko, chociaż może powinienem jeszcze trochę przeklepać tego korektora przez powieki na górze, bo one znowu się tak wybijają na różowo. Tak trochę lepiej. I mam wrażenie, że on też kolorystycznie trochę odstaje tutaj od um, podkładu. Jakby nie był... Nawet jakby był trochę ciemniejszy, mam wrażenie, jak patrzę na brodę i kontra pod oko, to oko jest bardziej żółte i bardziej um, ciemne. Tak minimalnie. Ale ładnie wygląda. Jakby no nie mogę narzekać na kolor, no bo to jest moja wina, że ten kolor źle sobie dobrałem. Chociaż bardzo dużo byłoby, w sensie bardzo byłoby to pomocne, gdyby te kosmetyki były dostępne stacjonarnie do sprawdzenia. Wtedy bym tego błędu nie popełnił. Może byłaby różnica, wiecie, tonu, dwóch tonów, mm, ale nie aż tak dużo. Boże, to, to zażółcenie to po prostu mnie dobija, ale pod okiem, nawet ten dwa razy dołożony, no wygląda prawie jak nic. Piękna formuła. Jeżeli to się ładnie utrzyma jeszcze w ciągu dnia, to korektor kupuję sobie na stówę. Ogólnie, a natomiast jeżeli chodzi o podkład, no im bardziej na niego patrzę, im dłużej na twarzy jest, tym bardziej sucho on wygląda, ale ja też używam retinolu ostatnio, także wiecie, um, nie jestem do końca przekonany, że on bez retinolu na przykład wyglądałby jakoś bardzo masakrycznie, ale też na przykład jak wy używacie retinol, no to możecie się domyślać, że ten podkład dla Was może być mm, nieodpowiedni. Dobrze, łapię sobie za ten stick. Słuchajcie, chcę go najpierw nałożyć na usta, bo um, trochę mam suche i nie wiem, czy to będzie coś w sumie nawilża. Czuję, że jest taki... I to jest... O matko, ale śliczny kolor, praktycznie jak kolor moich ust. W ogóle go nie widać, na, jak go nakładam. Bardzo, bardzo ładny. No i czuć, że jest nawilżający. Pomimo, że jest jakby o matowym wykończeniu, to jest nawilżający. On nie jest taki suchy. Mm. Super! Nie spodziewałem się, że mi się tak bardzo na ustach spodoba. Dobry dzień. Dobry dzień. Szkoda, że te kolory nie są moje. Dobra, jedziemy tak na twarzy i zobaczmy sobie z pędzelkiem, jak on się blenduje. Czy się blenduje ładnie, czy tempo, czy co i jak. Co i jak. Nie najgorzej, mógłby się blendować troszkę ładniej, ale yy, w sensie wiecie, tak bezproblemowo, ale się wyblendował się, jakby nie, nie narzekam, nie narzekam. Zobaczę, czy mogę go podbudować.
Ładnie wygląda, nie? Wow, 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 wow. Ach, jeszcze jedna rzecz. Te wszystkie kosmetyki e, poza podkładem i korektorem z Zary są wymienne, także można kupować sobie po prostu później wkłady, jak nam się coś skończy. Bardzo przyjemny klik swoją drogą, taki luksusowy. No naprawdę ten stick ma w swoim odczuciu, w sensie ten taki luksus zawarty tutaj. Za sześćdziesiąt chyba złotych, coś takiego. Naprawdę fajna opcja. Ładny, ładny stick. Ładny stick. Ogólnie są też tego inne kolory, nie tylko odcienie różu, ale też są z tego odcienie bronzera, albo taki chyba niebieski odcień, bo to można również na oczy aplikować. To jest taki wielozadaniowy produkt. Dajmy sobie jeszcze trochę na nos. Dam sobie... Nie żałuję, nie? Nie żałujmy sobie, czemu mamy sobie zażałować. Teraz to satysfakcjonujące zamknięcie. Ale super! Mega! Nigdy bym się nie spodziewał, że te kosmetyki z Zary będą takie przyjemne. Sądziłem, że to będzie taki sam tani plastik jak e, kosmetyki z H i M-u, bo o ile kosmetyki z H i M-u, jak oglądałem je w sklepie, naprawdę wydają się być bardzo przyjemne, tak po prostu te opakowanka są no tanie. Po prostu, wiecie, taki lekki plastik, mm, żadna, nie czuć od tego takiego solidnego czegoś, że, że jak to by spadło, to by to przeżyło. Nie. Natomiast od tych rzeczy tutaj jak najbardziej czuć jakość. Dobrze, czas się zapudrować, bo z makijażu robię tylko i wyłącznie to. Zapudruję się moim pudrem jak zawsze ulubionym z makijażu na zawsze. I, i co? I zostanie nam tylko, tylko i wyłącznie przetestowanie tego, czy ten makijaż będzie się ładnie nosić. Bardzo mam nadzieję na to, że będzie mi się ładnie nosić ten korektor, bo o stick raczej um, się nie przejmuję. Ja mam takie policzki, że raczej na nich u mnie się wszystko ładnie nosi. Natomiast korektor bardzo mam ochotę, żeby ładnie się nosił, żeby się też w internecie pojawiły jakieś może lepsze swatche, bo niestety Zara nie zapewniła dobrych swatchy na stronie. Mm, może będzie trochę więcej testów i wtedy sobie bardzo chętnie dokupię inny kolorek, bo pod okiem wygląda naprawdę bardzo, bardzo tak świeżo, soczyście, tak jak producent obiecuje. I pod okiem zrobię jeszcze tylko klepu klep, no bo wiadomo, że ten korektor troszkę się pozbierał przed zapudrowaniem. Chociaż w sumie pod tym okiem drugim widzę, że się nie pozbierał. Tylko jedno oko mam takie newralgiczne. No i dobra, chyba na tyle. No, możemy się umówić, że to nie są moje kolory. Widać żółte plamy pod oczami i ten podkład też, no tonacyjnie odróżnia się od mojego ciała. Już mam się podnosiłem, nie będę drugi raz wstawać. Natomiast poza tym, w ogóle zobaczę, jak on wygląda po zapudrowaniu. Też dość lekko.
Trochę lepiej wyglądał ten korektor przed zapudrowaniem, ale nadal wygląda ładnie. Myślę, że jakby był w moim odcieniu, to w ogóle byłoby super. Podkład bardzo mocno w siebie wchłonął puder, jest teraz ultramatowy. Podobają mi się te kosmetyki. Jestem z nich zadowolony. Zostaje test trwałości i widzimy się wieczorkiem.
Korzystałem z ostatniej chwili już takie po prostu resztki zachodu słońca. Nie mam pojęcia, czy, nie mam pojęcia, czy cokolwiek widać, ale podkład i korektor noszą się zaskakująco dobrze. I um, już nie wiem, ile czasu minęło, z trzy cztery godziny. I um, dodatkowo, co dziwne jest, podkład wygląda teraz mniej sucho niż wyglądał wcześniej. Spodziewałem się, że będzie na odwrót. Także wow.
No więc kochani, jestem z powrotem, minęło osiem godzin i muszę wam powiedzieć, że makijaż nosi się naprawdę zaskakująco dobrze. Ja zaliczyłem w międzyczasie drzemkę w domu. Um, w sumie gdzie indziej miałem zaliczyć tą drzemkę. Mniejsza o to. Udało mi się na szczęście spać na plecach, także nic sobie nie rozmazałem. Podsumujmy sobie może po kolei. Jeżeli chodzi o róż, nadal jest na twarzy. Wiadomo, że troszeczkę w mniejszej intensywności, ale trzyma się na swoim miejscu. Bardzo jestem zadowolony z korektora. Cały czas wygląda pod okiem świeżo, ani trochę się nie zasuszył, prawie w ogóle się nie pozbierał pod oczami, także jestem pod ogromnym wrażeniem i tak jak powiedziałem, korektor jest zdecydowanie czymś, co sobie kupuję na sto procent. Mam nadzieję, że w internecie zaczną się pojawiać jakieś inne swatche, może ktoś inny będzie testować te kosmetyki, żebym sobie dobrał dobrze kolor, natomiast formułowo wygląda bardzo, bardzo ładnie, bardzo świeżo pod okiem po ośmiu godzinach, gdzie ja czuję, że mam oczy zmęczone, jestem zachwycony tym, jak on wygląda. Jeżeli chodzi o podkład, to podkład również wygląda teraz troszkę lepiej niż wyglądał wcześniej. No wiadomo, że się trochę, trochę nie trochę, no tak jak zawsze się wyświeciłem, tutaj żadnego zaskoczenia nie ma, natomiast nie pościerał się, nigdzie nie poznikało to krycie. Mam też wrażenie, że o dziwo, pomimo że moja klatka piersiowa nadal jest, wiecie, taka różowa, to że ten kolor nie wygląda już aż tak źle na mnie, jak wygląda na samym początku. Tam, gdzie mam suchość, to nadal wyglądam trochę sucho naokoło ust, no ale to jest kwestia tego, że tam mi się faktycznie skóra łuszczy, ale na czole wygląda genialnie, jakby wygląda bardzo ładnie. Przy nosie troszeczkę się tutaj zważył z tego, co widzę, ale to też może być kwestia moich, wiecie, suchych skórek. Ja sobie zobaczę jeszcze, wiecie, odcisnę tak e, sebum i zobaczę, jak on będzie wyglądać, czy on przy odciśnięciu będzie się ładnie zachowywać. Lepiej wygląda na pewno. Jestem sobie pewnie w stanie też trochę doklepać pudru i w ogóle będzie super. Nie dobierałem tutaj więcej pudru, po prostu pracuję z tym, co zostało na pędzelku z dzisiaj rano.
Ładnie się poprawia. Powiem Wam, że z podkładu też jestem zadowolony. I o ile, tak jak powiedziałem Wam na samym początku, ta formuła nie jest dla mnie jakoś bardzo zaskakująca, bo ja mam tego typu formułę u siebie w kolekcji. No i przypomina mi trochę ten podkład z Fenty w tym takim swoim zastyganiu, w tym swoim nawet kryciu um, i wykończeniu. Jak podkładu z Fenty za bardzo nie lubię, ten wydaje mi się być troszeczkę lżejszy na mnie niż ten z Fenty, więc jestem bardziej jego fanem. Natomiast, tak jak mówię, ta formuła nie jest dla mnie aż tak bardzo wyjątkowa. Jeżeli chodzi o formułę sztyftu, jest bardzo fajna, bardzo przyjemna, ale też nie jest jakoś mocno wyjątkowa, bo mam jakby tego typu produkty w swojej kolekcji. Natomiast jest dobrą opcją za sześćdziesiąt złotych, ale ten korektor, najtańsza opcja za czterdzieści złotych jakby z całego filmu. E, wow, bardzo mi się podoba, jak on wygląda pod okiem pod koniec dnia. Jestem zachwycony i tak jak mówię, znajdę, e, tylko poczekam na recenzję, może więcej kolorów, zobaczę, kto jakie sobie kupował i zamawiam kolejną opcję. Także w tym filmiku to by było na tyle. Bardzo dzisiaj miły test, bardzo jestem zadowolony. Um, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj, mam nadzieję, że się Wam podobało. Pamiętajcie o możliwości wspierania kanału, jeżeli macie na to ochotę oczywiście. Link pod spodem w opisie, a ja obiecuję wszystkie napiwki wydać na kosmetyki. Swoją drogą, a propos kosmetyków, wydałem na kosmetyki trochę. Kupiłem Cheeky, e, Cheeky Tint z Hudy. W następnym odcinku będziemy testować, a razem z tym Cheeky Tintem przetestujemy sobie nowy korektor z Diora. Zamówiłem też paletkę wreszcie Natashy Denony Pastel Palette um, i jedną paletkę taką niedużą z Pat McGrath. Także muszę też zorganizować modelki. Tak się zarysowuje mój plan na najbliższe odcinki. Oczywiście jeszcze wiadomości kosmetyczne nas czekają. No i mam parę rzeczy w zanadrzu, które tam sobie wykombinowałem, takich wiecie, um, oglądanie mojej kolekcji. No dobra, w każdym razie dziękuję Wam jeszcze raz, mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapek do góry, subskrypcji kanału, jeżeli chcecie takich filmików więcej. A ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dziś, no i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Cześć!